Kim jest człowiek koń pytacie Bujna grzywa lśniąca w blasku słońca za chmurami Kopyta szybkie niczym trener Przemek biegnący po kebabie mierzący metr m w kłębie Jego matka jest człowiekiem jego ojciec też jest człowiekiem ale listonosz jest koń oto on tajny wysłannik towarzystwa rodzicielskiego zbierający informacje dla widzów i rodziców trener Końrad. Poczekaj. Nie przeszkadzajcie. Tak, tak, Kania, do końca, do końca, do końca. Przestańcie. Oglądam Randori. Dobrze, dobrze, powiem Wam. Mamy dzisiaj dwa bloki, dwa Randori. A teraz muszę się skupić na Randori.

Way to God, man! I'ma make it soon. Silence all the haters as I see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion. You're not just chosen. It takes devotion to stay in motion, man. Damian, masz ten lód w spreju na kontuzję? Ale ta była gorąca. Cały się poparzyłem. If I believe they're looking up to me They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me now. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me now.

Ty, Bilas, a co jeśli nasi widzowie powiedzą, że to były takie dzisiaj trochę nudy, bo cały czas tylko te walki. Słuchaj, Martyna, my tu jesteśmy od roboty, a nie od śmieszkowania.

What do you have today? Ehh... Konina! I have a dream, that's all I need I'll make it happen with some work And believe Know what I want At the end of the day we do stretching you strong Let's break it down for a minute I want the crown, I'm gon' get it You hear me lament, like I'm winning Yet y'all have seen my big grin And these ladies know that I'm sick Co tam na kolację? Kotlet z trenera. Kotlet z trenera. Przy jego produkcji nie ucierpiał żaden człowiek. Oprócz trenerów na obazie. Skład ściśle tajny. Wszystkie prawa zastrzeżone. Przede wszystkim... Dzień minął super, do zobaczenia do jutro. On tam jest!